Yeah, I mean, basically, what is community is exactly what that is. That is a question, I think. What is community? Community is something uh, which um, you never exactly know, which is something which could come together. And I think it, the important thing about the question, what is community, is that you keep on asking it uh, like that.
Wydaje mi się, że nie. Ja nie wierzę, że jakaś wspólnota jest w tym momencie możliwa, przynajmniej ja tego nie doświadczam. Być może kiedyś powstanie coś takiego, co mogłoby połączyć ludzi, jeśli, jeśli to możliwe.
Wspólnota zaczyna się wtedy, kiedy zaczyna się własność, czyli wtedy, kiedy odwracasz własne pole od cudzych pól i inni też muszą zaznaczać własny teren i wtedy musicie się zacząć dogadywać.
Toaleta jest z jednej strony e, wspólna, powiedzmy toaleta publiczna, ale w jednej chwili przy jednym geście zamknięcia zasuwki staje się przestrzenią prywatną.
Nie wiem, wydaje mi się, że uczestnictwo to jest, yy, nie wiem, jakieś chyba też poczucie obowiązku mimo wszystko, że gdzieś w czymś uczestniczę, że jestem czegoś częścią, więc powinnam zrobić to i tamto, że powinnam wiedzieć. Takie mam poczucie, że to jest uczestnictwo.
Okupacja to jest, to jest, to jest, okupacja to jest stan rzeczy, kiedy, kiedy ktoś próbuje na nas wywrzeć wpływ, którego nie chcemy. Może być to okupacja zarówno, nie wiem, fizyczna w jakimś takim ujęciu terytorialnym, ale to też może być okupacja mentalna, kiedy tak naprawdę jakaś, jakaś grupa stara się na nas wpłynąć w sposób, którego nie chcemy.